Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Kupuję Polskie. Dzisiaj co prawda miałem inny pomysł na ten film, natomiast po rozmowie z moim serdecznym kolegą Piotrze, pozdrawiam, postanowiłem nakręcić materiał o firmie, której produkty można kupić w niemal każdym sklepie. Krótka czołóweczka i zaczynamy. Tak jak wspomniałem na początku odcinka, w zasadzie pomysł na ten materiał podsunął mi Piotrek, a wszystko zaczęło się od banalnego pytania z mojej strony. Jak myśli, który z tych dwóch batonów należy do polskiego producenta? I powiem Wam, że kurczę, to nie jest takie łatwe pytanie, no bo z jednej strony mamy Prince Polo, produkt, który kojarzy się wybitnie z Polską, natomiast Grześki, no też jakby są nazywane polskim imieniem, więc ciężki orzech do zgryzienia. Tak jeszcze z rysem historycznym nadmienię, że baton Prince Polo jest produkowany od roku 1920 w Cieszynie, stąd napis Olza, a baton Grześki, Grzesiek, chyba Grześki, od roku 1892 w Kaliszu. Tak więc, jak myślicie, który z tych dwóch batonów wygrywa? Więc the winner is Grześki! Tak, dokładnie. Baton Grześki należy do polskiego producenta, firmy Kolian. Należy on od roku 2005, a baton Prince Polo w roku 1993 przeszedł w ręce koncernu międzynarodowego Mondelez. Także z tych dwóch produktów Grześki są polskie. Oprócz wspomnianych już wafelków Grześki, firma Kolian produkuje również oranżadę Helenę. Tutaj akurat w wydaniu czerwonym, klasycznym, natomiast również istnieją warianty smakowe landrynkowe w kolorze białym oraz żółtym. Powiem szczerze, że do mnie przemawia najbardziej właśnie kolor czerwony klasyczny i myślę, że w wielu przypadkach potwierdzi się slogan „Cudze chwalicie, swojego nie znacie”.
Jeżeli znajdą się tutaj miłośnicy produktów bez czekolady, to mogę polecić wafelki familijne od polskiej Jutrzenki. Powiem szczerze, że jak czytałem skład produktu, a dosyć często to robię i w dużej mierze wpływa on na moją decyzję zakupową, to oprócz właśnie klasycznych języków typu angielski, rosyjski, znalazłem takie egzotyczne języki jak rumuński, łotewski czy nawet arabski, co dowodzi faktu, że produkty tej firmy można znaleźć niemal w każdym zakątku globu. A kuku, czyli żelki od Jutrzenki, myślę ciekawa alternatywa dla żelków brzmiących w oryginale Nimcfaj albo też misiów. Na pewno firma Jutrzenka w swoich produktach nie dodaje barwników ani substancji konserwujących. Więc może jak już jeść, to nieco bardziej zdrowo. I już na sam koniec, cytując klasyka, taka truskawka na torcie. Ciasteczka jeżyki. Nie wiem, czy pamiętacie, w swoim poprzednim filmie opowiadałem o tym, że chciałbym promować firmy, które są zaangażowane w społeczność lokalną, które są odpowiedzialne społecznie. I tak się składa, że firma Kolia z każdej paczki sprzedanych jeżyków część kwoty przekazuje Fundacji Jeżurkowo, która zajmuje się ratowaniem właśnie polskich jeży, albo te, które są po wypadkach, albo takie, które straciły swoich rodziców i pomaga im wrócić na wolność. Myślę, że to jest fantastyczny przykład godzenia interesów zarówno społeczności lokalnej, jak również konsumentów i producentów. Także pamiętajcie, kupując jeżyki, ratujecie polskie jeże. Moi drodzy, to już tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo się cieszę, że dotrwaliście do samego końca, że chcieliście poznać polską firmę, która produkuje takie wspaniałe rzeczy. Dzięki za Waszą obecność. Dajcie proszę suba, jeżeli jeszcze nie wcisnęliście, a na pewno możecie wcisnąć dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wtedy macie pewność, że żaden filmik Was nie ominie. Zgodnie z dewizą na mojej koszulce możecie mnie śledzić na moim Instagramie Kupuję Polskie oraz na stronie na Facebooku Kupuję Polskie. Dajcie proszę również znać w komentarzach, z jakich branż chcielibyście poznać polskie firmy. Dzięki, widzimy się już za tydzień. Na razie!